Dzień dobry. Dzisiaj będzie odpowiedź na pytanie, czy e, da się kupić w miarę niezgnite dziesięcioletnie auto produkcji pseudojapońskiej, a w rzeczywistości tureckiej. Mamy tutaj Verso z dwa tysiące dziesiątego roku, e, modelowo jedenasty, bo to jest końcówka dziesiątego jako produkcja. No i rzućmy sobie okiem, jak to wygląda od spodu. Tutaj mamy tylne osłony tarcz. Jest lekki nalot na belce, ale dopiero lekki, nie są to jeszcze jakieś odchodzące płaty. Nie ma praktycznie nic na podwoziu. Drugą stronę zobaczmy, też tutaj jest lekko o przyrdzewiałe. Tutaj się pojawiają jakieś delikatne naloty, ale o dziwo cała reszta jest w dość dobrym stanie. Tutaj mamy tą poprzeczkę za zbiornikiem. To już jest na podwoziu tym kodowanym jako dwadzieścia jeden, czyli jest to taki późniejszy Auris. Aczkolwiek konstrukcyjnie jest dokładnie to samo. Zobaczmy tutaj progi. Jedynie tutaj jest delikatny, delikatny nalot na końcówkach, ale już tu jest całkiem zdrowo. Podłoga jest praktycznie w idealnym stanie. Zobaczmy na te podłużnice. One są praktycznie niezabezpieczone, ale nic tutaj na nich nie widać. Przewody, no to wiadomo, są w plastikowych koszulkach, więc nic im się tutaj nie dzieje. Jedynie ich końcówki mogą być kiepskie. Zobaczmy tutaj na ramę pomocniczą. No, wygląda całkiem fajnie. Ma już takie delikatne wykwity, ale jeszcze nie jest to nic tragicznego. Spokojnie można to przepiaskować i, i przelakierować. O, popatrzmy nawet tutaj na wahaczu. To jest taki delikatny nalot. Widać jeszcze o, to, co było tutaj wysztancowane, że to prawe. Żeby wiedzieli, jak składać. A zwrotnice, osłony tarcz, to wiadomo, że jest element wiecznie rdzewiejący, aczkolwiek no nie wygląda znowu tak źle. Popatrzmy jeszcze, tutaj są osłony plastikowe, tutaj drugi wahacz.
Tu mamy z przodu. Ja nie rozbierałem tych plastików za bardzo. Jedynie tutaj się przyjrzałem, że jeśli na tej belce w tym miejscu jeszcze praktycznie nic nie ma, no to znaczy, że ona jest w całkiem dobrym stanie i nie ma tu za bardzo czego szukać. Zobaczmy z drugiej strony. Tak nam to wygląda. Progi są zdrowiutkie, nawet tu nie ma jakiegoś nalotu. Tutaj jest tak samo do samego końca. Te końcówki, które wiecznie są wygnite, to jedynie o w tym miejscu pojawia się już lekki nalot spod tego K T L-u, ale tutaj czy właśnie na tej poprzeczce to są właśnie takie delikatne rzeczy. Tu jest troszkę gorzej, o, zobaczmy na to. To już nie wygląda tak idealnie. Tutaj tak samo te spawy, przewody. O, zobaczmy na końcówkę przewodu hamulcowego. Może na tym zostrzymy, to będzie lepiej widać. Ona jest już w takim lekkim nalocie. O, jakby to odskrobać, to spod spodu już wyjdzie rude. Belka od tej strony już wszystko jest tak delikatnie złapane, no ale jest to stan jednak całkiem fajny. Końcówki podłużnic, bardziej jest hak zgnity niż sama podłużnica pod nim. Tylny pas zdrowiutki, wnęka na koło, tutaj na niej nic nie wychodzi. No jedynie na tym miejscu, gdzie było podnoszone lewarkiem czy jakimś tam podnośnikiem, to trochę jest to podrapane i zaczęło gnić. Fajnym akcentem w tej generacji są tylne zaciski. One są aluminiowe, więc nie ma z nimi praktycznie żadnego problemu. Przednie są wciąż stalowe, ale też jakoś to działa. Zobaczmy na wydech. Zwykła korozja wydechowa. Widać, że ta stal nie jest już takiej jakości, jak była wcześniej, ale o dziwo osłony jeszcze się nawet trzymają. Jedynie tu mamy trochę rudego, gdzie było spawane, i tutaj o też te spawy Poza tym na podwoziu praktycznie nie ma nic. Nawet te osłony z blaszki takiej typu puszka po piwie, one są praktycznie jeszcze nieruszone. Tu też się właściwie nic nie dzieje. Zbiornik plastikowy, więc jest fajnie. Nie trzeba będzie tego robić. Za to wlew paliwa już nie jest plastikowy i gdzieś go tam korozja podjada. Przejdźmy jeszcze może do przodu, do kielichów. Zobaczmy, jak nam to wygląda tam. No tam jest o dziwo jeszcze zdrowo. Coś tam pomalutku zaczyna się pojawiać. Tu ciekawy jestem, jak będą wyglądać te śruby, które w tych generacjach i we wcześniejszych zresztą też, w sumie od Corolli E dwanaście się to zaczęło, że te śruby potrafią być w takim stanie, że już przy odkręcaniu pękną. No tu może jeszcze się uda, to auto ma dopiero dwieście tysięcy. Z wierzchu zresztą te śruby wyglądają lepiej niż dobrze. O. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Rzućmy okiem jeszcze na drugi kielich, tam do góry. Tam jest całkiem w porządku. Nie za wiele tam się nam tej rdzy pojawiło. Tu o podłużnicę. Całkiem to jest jeszcze zdrowe. Ta belka, o której wspominałem, ona też tam wygląda jeszcze nieźle. Jedynie tu, gdzie była spawana, no to coś się tam na niej pojawia. Właściwie to tyle z takich ciekawostek. Na progach tutaj zewnętrznych są plastikowe nakładki od początku do końca. No więc pod nimi albo będzie fajnie, albo będzie niefajnie. Nadkola tylne są całe w tych wykładzinowych osłonach, więc pod spodem tam też zapewne w miejscu montażu nakrętek będzie pordzewiałe. No ale tu, tak jak widzimy, cały tylny pas, nawet te podłużnice nad wydechem, to jest jedynie taki lekki, lekki nalot, że to całkiem fajnie się da uratować, a to fajnie się skrzy wykwity soli.
Jak to mówią, taki mamy klimat. Tam się coś też już, o, delikatnie pojawia. Ale poza tym auto jest w całkiem niezłym stanie, jak na taki przebieg. Wygląda to całościowo tak. Może zostrzymy to. Będzie jeszcze lepiej wyglądać. No i przejdźmy sobie teraz już tak może z perspektywy do przodu. Zobaczmy, jak to nam tu wygląda. No i na tym kończymy. No może jeszcze sobie zajrzyjmy tu, jak pięknie się wygrzał kat. Widać, że to już nie jest to, co było, że ta stal wydechowa w Toyocie, która zawsze była świetna, to świetna pozostaje jedynie na flanszach. Zobaczmy. O, tu widać, że te flansze to są rzeczywiście z nierdzewki, ale niestety cała reszta dalej już z nierdzewki nie jest. Uszy i mocowania są jeszcze nierdzewne, a potem rura to już jest zwykła stal jakiejś tam podwyższonej jakości. I znowu mamy flansze nierdzewne i za nierdzewną flanszą mamy znowu rdzewiejący kawałek rury i całkiem fajny, już nierdzewny końcowy wydech, ale już robiony nie wiadomo przez kogo, przez Sango robiony. Może dlatego nie zgnił, że właśnie jeszcze jest robiony przez Sango, w przeciwieństwie do środkowego, który raczej z Japonią wiele wspólnego nie miał.